Pokażemy sobie w tej chwili, w jaki sposób z poziomu formularza głównego, który już mamy utworzony, jesteśmy w stanie sobie utworzyć podformularz, czyli takie standardowe podejście. Oczywiście nie musimy się obracać w ramach formularza, wyłącznie formularza głównego, tylko na przykład potrzebujemy sobie dołożyć kolejny formularz, w którym chociażby możemy umieścić informacje dotyczące naszego projektu, twórców, ewentualnie jakąś instrukcję obsługi. Tu też lub też inny podformularz, za pomocą którego wprowadzimy dane, które mają być przekazane do formularza głównego. Czyli w momencie, kiedy tych pozycji, tych danych byłoby za dużo, co znacznie zaciemniłoby nasz formularz główny, możemy to robić poprzez formularze dodatkowe, skąd dane przesłane są, czy będą do naszego formularza głównego. No w zasadzie robi się to w sposób, który już trochę znamy, dlatego że pamiętajmy, że ten formularz główny, który widzimy, też musieliśmy sobie wygenerować. W tej chwili proponuję, żebyśmy to zrobili, czyli wygenerowanie podformularza zrobili poprzez wywołanie akcji dla przycisku. Wybieram sobie w takim razie przycisk, ustawiam go sobie na formularzu głównym. No i teraz naciskając mój przycisk chcę wywołać nowy formularz. No oczywiście tworzy się struktura uchwytu dla tego mojego przycisku. Kwestia tylko zapisu, co się ma po przyciśnięciu tego przycisku wydarzyć. No i my chcemy, żeby utworzył się nowy formularz. Więc piszę sobie następującą formułę. Formularz, uchwyt, niech to będzie nowe okno, czyli nazwa naszego formularza, które to nowe okno, któremu to nowemu oknu chcę przypisać następującą czynność, czyli wywołanie nowego formularza. OK. Jedna linia. No i druga linia. Co potrzebuję zrobić? No, moje nowe okno, czyli ten mój nowy formularz. Od po prostu z wykorzystaniem funkcji show, czyli pokaż, pokazać, czyli wyświetlić. Metoda show. Koniec metody. No i w zasadzie mamy gotową metodę, która z poziomu formularza głównego wywoła mi nowy formularz czy podformularz. Sprawdźmy, czy na pewno tak jest. Uruchamiamy kompilator. Standardowo AVA sobie szuka, czy nie ma czegoś podejrzanego, ale to my przyspieszymy button i mamy uruchomiony nasz podformularz. Podformularz, który zostaje wywołany z poziomu formularza głównego i przez akcję realizowaną, czy akcję przypiętą na naszego przycisku.